Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Na stole dzisiaj nowości z Dzikiego Wschodu. Maciek Szymanek dzisiaj był w Warszawie. Zresztą Browar Dziki Wschód jak najbardziej dostarcza swoje dobrocie na teren Warszawy, więc też podam link, gdzie można zamawiać bezpośrednio ich piwa. No i myślę, że bardzo interesujący zestaw, czyli Pils, Coffee Stout oraz coś owocowego, Rhubarb Sour, czyli kwasik z rabarbarem. Zaczynamy od Pilsa. Tak jest, Pils, totalna nowość, nawet na Facebooku nic na ten temat nie znalazłem. Maciek napisał tylko, że jest to kooperacja z blogiem piłkarskim i skrót jest taki, jak tutaj widzicie, TJMMNW, co ma oznaczać ty, jeden meczyk mi nie wszedł <laughs> w ten sposób, czyli jak to u Buka, jak to u Buka zazwyczaj bywa. Ja piłkarski specjalnie nie jestem, tym bardziej nie hazardowy. Wystarczy już degustowanie piwa jako ryzykowna zabawa w życiu. Jedna jak najbardziej wystarczy. Piwo zostało uwarzone w Rekrafcie. To już jest naprawdę dobra informacja, ponieważ no, pamiętacie ostatnio Rekraft i Piwne Podziemie, kooperacja w stylu Italian Pils, bardzo przyjemne piwo. A to jest podobno German Pils, ale ja już widzę tutaj logo Polish Hops, Paweł Piłat, czyli co to za German Pils na polskich chmielach? Marynka Sybilla Puławski. No więc taki, rozumiem, że ma być wytrawny, ale to taki bardziej German Polish Pils. No i okej. I popatrzymy, i posmakujemy, i powąchamy. No, szkło takie tutaj Maciek dostarczył 0,5. Jak oglądacie moje materiały, to dobrze wiecie, że 0,5 to chyba się nigdy nie pojawiło u mnie, więc po raz pierwszy szkło 0,5, no ale ładny wzór, dlaczego nie? Dlaczego nie zaprezentować? Ale 0,3 to zdecydowanie moja pojemność. Dobra, i żeby nie przesadzać, żeby to jakoś jeszcze tutaj posmakować na wizji, nalałem sobie tyle. Jasne złoto, klar, widać to nasycenie. Tutaj na pewno w tym szkle jest taka specjalny otworek, który właśnie wspomaga to bąbelkowanie. Piana drobna, biała.
No, jest elegancko. Jest tak, jak przy pilsie powinno być. Czyli z jednej strony słodowa baza, bardzo czyściutka, taka przyjemna słodowość w typie zbożowym. I po drugie chmiel w typie ziołowym, czyli jak najbardziej German Pils. No German Pils, mimo że na polskich odmianach chmielu. Zdrówko Dzikiego Wschodu. Wow! No! Tak jest, o to chodzi. Czyściutki, słodowa baza, bardzo umiarkowana, wytrawność idealna, goryczka. No, cały czas jeszcze ją czuję na języku, więc kilka sekund jest, ale jest bardzo przyjemna, ziołowo-korzenna, w typie jak najbardziej niemieckim. Tutaj, kurczę, naprawdę, te chmiele, Sybilla Puławski. Puławskiego trochę kojarzę, pamiętam, dawał takie nuty czosnkowe. Więc fajnie, że <laughs> akurat w tym piwie Puławski takich nutek nie oddaje. Bardzo stylowe, bardzo dobre, klasyczne parametry zapewne, chociaż nie, 11 plato, a nie 12 i 4,5 alko, kurczę, bardzo fajnie, więc jak najbardziej, tak jak tutaj jest opisane, czy do meczu, czy na weekendowe tripy, zdecydowanie takie piwko może być. Super, początek bardzo dobry. Zobaczymy, co będzie dalej. Kolejne piwo to sauerek. Już się bałem, że jakiś pastry, ale chyba nie. Chyba wszystko jest <laughs> w porządku. Jeżeli chodzi o składniki, słody jęczmienny, pszeniczny, rabarbar, malina, bakterie kwasu mlekowego, więc fajnie, że nie dodany po prostu sam kwas mlekowy i drożdże. Piwo się nazywa Totem Szejenów i tutaj jest całkiem szeroka historia odnośnie plemiona Szejenów. <laughs> Czyli co, można bawiąc uczyć, przyjemne z pożytecznym. Przeczytam tą krótką historię. Czejenowie, czyli czerwoni mówcy, to jedno z najsłynniejszych i najbardziej walecznych plemion Wielkich Równin. Przywiązywali dużą wagę do obrzędu tańca słońca. W XIX wieku prowadzili intensywne wojny z wojskami amerykańskimi, mające na celu zablokowanie ekspansji białych na terenach Indian. Obecnie zamieszkują w rezerwatach w stanach Montana i Oklahoma. Słynni Czejenowie to Czarny Kocioł. No właśnie, czyli to będzie cała seria indiańska. Czarny Kocioł, Poranna Gwiazda, Mały Wilk.
Bardzo interesująca historia, nawiązująca do pierwotnych mieszkańców Ameryki Północnej. No i popatrzmy, jak to piwo się prezentuje w szkle. Maliny, wiadomo, muszą oddać kolor. Zmętnione. Czerwona barwa. Wymieszałem odpowiednio, żeby te drożdże tutaj dały to zmętnienie i dały też tą pełnię smaku, mam nadzieję. Wąchamy. Fajnie, bo tutaj nie ma takiego właśnie jakiegoś sztucznego, intensywnego aromatu owocowego, który by po prostu odpychał. Jest stonowany, jest naprawdę bardzo przyjemny, taki bardzo naturalny. Maliny? Tak. Rabarbaru trochę tak. I delikatnie kwaśność kwasu mlekowego bakterii Lactobacillus również jest wyczuwalna. Więc naprawdę bardzo przyjemny, delikatny aromat. Bardzo mi odpowiada. Pijemy. Kwaśne. Bardzo dobrze. Kwaśne, pełne. Dobrze, że to wlałem z osadem drożdżowym. No i owocowe. No właśnie, kwaśne nie tylko od bakterii kwasu mlekowego, ale również ten rabarbar nadaje kwaśność piwu, więc to jest naprawdę świetne połączenie. No ja uwielbiam w ogóle rabarbar w połączeniu z truskawkami. No to połączenie było takie piwo Mariensztatu, rabarbar plus truskawki. Świetne piwo. Niestety się okazuje, że już nie jest produkowane, jakoś niespecjalnie się cieszyło popularnością, tak żeby podtrzymać jego produkcję. Dziwne. Rabarbar z malinami, nie tak dobre połączenie jak z truskawkami, ale też bardzo, bardzo przyjemne. Piwo zdecydowanie wytrawne. Ta słodycz od malin jest jakaś naprawdę śladowa. Piwo po kwaśnej stronie i bardzo mnie to cieszy. Ta obecność drożdży też daje taką specyficzną krągłość. Natomiast mam wrażenie, że troszkę pali w gardło octowość. Może tutaj się tak zdarzyć, że troszeczkę, troszeczkę octu weszło. Co trochę dziwi, bo...
Przy sourze octowość, przecież to nie było fermentowane dzikimi szczepami. Delikatnie, delikatnie jest wyczuwalna. Ale ogólnie, ogólnie pozytywnie. Dobra, i jako trzecie kawowy, wytrawny stout. No ostatni staucik mamy właśnie z tej serii indiańskiej, ale historyjka na kontrze nie odnosi się <laughs> do Indian, tylko odnosi się do specyfiki kawy, która tutaj została zastosowana. Tym razem zaprosiliśmy do współpracy lubelską palarnię kawy Enzo Muratore Coffee. Połączyła nas miłość do rzemiosła. Oni wypalili dla nas najlepszą brazylijską arabikę Cerrado Patrocinio Mundo Novo, a my stworzyliśmy pod nią recepturę piwa, które zachwyci każdego miłośnika małej czarnej, smacznego. Oj, jak ja uwielbiam kawowe stouty. Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Chwilka przerwy, musiałem podładować baterię. <laughs> Widzicie, butle już osuszone, ale szybko przechodzimy do Coffee Dry Stouta. Akurat na koniec wieczoru. Okej, bardzo podoba mi się kolor piany. Jasny brąz. Bardzo drobna. No może niespecjalnie obfita, ale piwo naprawdę w szkle się prezentuje bardzo przyjemnie. Cold brew, czyli kawa dodana jako espresso w postaci płynnej, o ile się nie mylę. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale ja wyczuwam ewidentnie espresso w aromacie. Bardzo intensywne, jak po prostu zaraz po zaparzeniu. Intensywny aromat espresso i czuć nawet tą moc kofeiny w aromacie. To jest ciekawe. Jeżeli chodzi o parametry, klasycznie dla Dry Stouta 12 Plato 4,2. Natomiast ta kawa naprawdę sprawia wrażenie, że kofeina będzie. Finito na dzisiaj, jeżeli chodzi o Dziki Wschód. Sprawdzamy. Zdecydowanie kawowe.
No i taki dry stout klasyk, pełnia co najwyżej średnia, bardzo wyraźna kawowość, lekka kwasowość. Zazwyczaj tak jest, że jeżeli się doda właśnie kawę w postaci płynnego espresso, to ta lekka kwasowość będzie wyczuwalna. Paloność też jest, aczkolwiek nie jest jakoś specjalnie mocna. Ona nie wchodzi w osadzanie na języku, nie wchodzi w goryczkę. Bardziej mówię, taka lekka kwasowość i ta siła kawy naprawdę. Ja nie wiem, czy na wieczór takie piwo to jest dobry pomysł, bo podejrzewam, że ta kofeina może mi tutaj <laughs> ostro wejść w krwiobieg. Dla wszystkich tych, którzy lubią dry stout albo w ogóle stout z dodatkiem espresso, zdecydowanie obowiązkowa pozycja. Ja wolę jednak te coffee stouty trochę bardziej pełne, tak? Żeby ta pełnia dry stouta była troszkę podwyższona, może niezgodnie ze stylem, ale żeby to było bardziej pełne piwo i w ogóle tej kwaśności pozbawione. Ale okej, szanuję, bardzo porządny coffee dry stout. Na pewno dla tych, którzy nie boją się lekkiej kwasowości espresso. Okej. No więc ciekawy wybór. Pilsik klasa, po prostu osuszony momentalnie. Sauerek też bardzo przyjemny w pierwszym odczuciu, aczkolwiek jak się potem piło, to jednak ta octowość, na którą zwróciłem uwagę po kilku łykach, ona była wyczuwalna. No i Coffee Dry Stout dla zwolenników espresso zdecydowanie. Okej, słuchajcie, bardzo miły wieczór z piwami Dzikiego Wschodu. Najlepszego. Zdrowia.